Witajcie smakosze! Dzisiaj będę robić szynkę z szynkowaru. To znaczy będzie to szynka mielona. Mam tu bardzo ładny kawałek mięsa. Będę go teraz kroiła najpierw w pasy, a następnie pokroję go w mniejsze kawałki. Mięso mamy pokrojone, więc zabieram się za mielenie. Mięso jest pomielone, więc będziemy mogli się zabierać za przygotowanie tej mielonki do zrobienia jej w szynkowarze. Teraz będę przyprawiać mięso. Mam tu kilogram mięsa od szynki pomielonego. Do tego będzie mi potrzebne osiemnaście gram soli peklowej. Dam po dwa i pół grama przyprawy staropolskiej i przyprawy do gyrosa, dwa ząbki czosnku, dwie łyżeczki żelatyny, garść majeranku i pięćdziesiąt mililitrów wody. Odmierzyłam sobie osiemnaście, a właściwie szesnaście gramów soli peklowej, bo jeszcze sól jest w przyprawach. Teraz dam dwie łyżeczki żelatyny Pół łyżeczki przyprawy do gyrosa, pół łyżeczki przyprawy staropolskiej, pięćdziesiąt mililitrów wody, sporą garść majeranku, którą rozetnę, rozetrę w dłoniach. Wtedy majeranek uwalnia więcej aromatu. Tak. I teraz jeszcze dwa ząbki czosnku. Wszystkie przyprawy są już dodane, teraz będę wyrabiać mięso. Trzeba je wyrabiać dosyć długo, nawet około dziesięciu minut. Chodzi o to, żeby to mięso tak wyrobić, żeby aż kleiło się do dłoni. Minęło pięć minut i co prawda to mięso już jest dobrze wyrobione. Klei się, jak widać, mocno do rąk. Teraz będę je przekładać do woreczka i do szynkowaru. Do szynkowaru włożyłam woreczek i teraz będę wkładała mięso. Mięso musi być dobrze ubite. I teraz zakręcę ten woreczek. On nie musi być szczelnie zamknięty, ale musi być taki zakręcony. Wkładam część ze sprężyną. Dociskam. O, trzeba mieć trochę siły. O.
O, i zamykam szynkowar. I tak y, przygotowane wkładam do lodówki. No najlepiej na całą noc albo dłużej, żeby wszystkie składniki się dobrze przegryzły. Jutro będę parzyć. Wyjęłam nasz szynkowar z lodówki. Widać po tym, jak jest oszroniony, do jakiej wysokości jest w środku mięso. Włożę teraz ten szynkowar do gorącej wody i doleję wodę, bo wody musi być więcej niż mięsa w szynkowarze. O, niestety mam trochę za mało, będę musiała dogotować. Wody już mam dosyć. Musi ona osiągnąć temperaturę dziewięćdziesiąt stopni i w takiej temperaturze będzie się to parzyło przez około półtorej godziny, bo mam tu kilogram mięsa, więc myślę, że to wystarczy. Ale sprawdzę to jeszcze w ten sposób, że tu mam termometr, który wbiję do mięsa i jak on pokaże dziewięćdziesiąt stopni, to będę wiedziała, że mięso osiągnęło właściwą temperaturę i wówczas jeszcze po osiągnięciu dziewięćdziesięciu stopni, jeszcze pół godzinki, wtedy na pewno ta mielonka z szynkowaru już będzie dobra. Wrócimy po tym czasie. Woda, jak widać, nie gotuje się, ale osiągnęła właściwą temperaturę, bo ma około, ma dokładnie osiemdziesiąt siedem stopni, a od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu to jest idealna temperatura parzenia. Gdyby w trakcie tego grzania woda odparowała, to trzeba ją uzupełnić, żeby zawsze było wody więcej niż poziomu mięsa w szynkowarze. Minęły prawie dwie godziny. Nasza mielonka osiągnęła temperaturę no troszkę powyżej osiemdziesięciu stopni. Teraz wyłączę grzanie i zostawię w garnku do całkowitego wystygnięcia. Woda w garnku już całkowicie wystygła, szynkowar też już jest chłodny, więc teraz mogę odlać wodę.
No, woda już właściwie prawie całkowicie, jeszcze tylko parę kropel wyciekła, więc teraz wkładam szynkowar do lodówki na kilka godzin, żeby nasza mielonka całkowicie stężała. Nasza mielonka w szynkowarze siedziała w lodówce przez całą noc. Teraz możemy ją otworzyć. Oj, wcale nie takie łatwe, żeby to wyjąć. O. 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 Wyskoczyła. Teraz rozetnę worek. Wygląda bardzo apetycznie. Zaraz ukroję kawałek. Ładny różowy kolor. To saletra spowodowała, że ta mielonka nie jest, jest fajna, zwarta, jak widać. Zaraz posmakuję. Mm. Zaraz sobie przygotujemy chlebek i zjemy z mielonką na śniadanie. Wszystkim smakoszom życzę smacznego!